Już od czternastego września zapraszamy Państwa na kolejną wystawę przedaukcyjną Sztuka Współczesna – Nowe Pokolenie po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. W katalogu i na wystawie zaprezentowaliśmy ponad sześćdziesiąt prac artystów najbardziej poszukiwanych przez kolekcjonerów.
Wielu artystów polskich tworzących po osiemdziesiątym dziewiątym roku zdobyło międzynarodowe uznanie. Wśród nich niewątpliwą gwiazdą jest Ewa Juszkiewicz. W cyklu prac przygotowywanych na wystawę Upadek Kusi w dwa tysiące piętnastym roku artystka posłużyła się historiami zaginionych dzieł sztuki. Podstawą do powstania obrazów była dokumentacja fotograficzna, najczęściej czarno-biała i to słabej jakości. Prezentowany w katalogu obraz powstał na podstawie kubistycznej akwareli szwajcarskiego artysty Paula Klee. Wiadomo, że praca znajdowała się w kolekcji Sofii Lisickiej-Küppers, z której została wypożyczona do muzeum w Hanowerze, a następnie skonfiskowana przez nazistów w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku jako sztuka zdegenerowana.
Agata Kus jest jedną z najzdolniejszych artystek pokolenia po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jej twórczość ma silny związek z rzeczywistością, tą historyczną, ale także teraźniejszą. Autentyczne postaci i realne zdarzenia odgrywają tu wielką rolę. Prezentowany na aukcji obraz to Spadek według Ingmara Bergmana. W malarstwie Kus, podobnie jak w bergmanowskich filmach, występują ciasne zbliżenia, pojawiają się elementy psychologicznego okrucieństwa.
Pod młotek pójdą także aż trzy obrazy Martyny Czech. Czech tworzy swoje płótna bardzo szybko, ekspresyjnie, z charakterystycznym, uproszczonym tłem, malowanym płasko, jak na dziecięcych rysunkach. W swojej sztuce porusza tematy toksycznych relacji między ludźmi oraz naznaczonego przemocą stosunku ludzi do zwierząt, sięgając często do swoich osobistych doświadczeń. Szczególnym uczuciem malarka darzy króliki, ratuje te porzucone i schorowane zwierzęta, a opieka nad nimi stanowi ważną część jej życia. Właśnie ci puchaci przyjaciele często pojawiają się na jej obrazach, a przedstawienie królika dominującego nad postacią kobiecą pojawia się również na jednym z prezentowanych w katalogu aukcyjnym obrazie pod tytułem Pani.
Karolina Jabłońska należy do najbardziej rozpoznawalnych artystek nowego pokolenia. Swoją pozycję ugruntowała stopniowo i bardzo konsekwentnie. Autorka wykorzystuje charakterystyczną gamę kolorystyczną. Składają się na nią kolory neonowe – fiolety, róże, błękity i oranże. Jak sama artystka wskazuje, jej paleta kolorystyczna została skomponowana pod wpływem filmów Davida Lyncha. Co charakterystyczne, artystka stosuje najczęściej duże formaty, ale jednocześnie stosuje ciasne kadry i perspektywę osoby uczestniczącej w scenie. Odpowiednie kadrowanie sprawia, że zdajemy się być nie tylko widzami, ale także bohaterami oglądanej sceny.
Ekspozycja potrwa aż do dnia aukcji, kiedy to wszystkie prace dwudziestego września we wtorek zostaną zlicytowane w największym domu aukcyjnym w Polsce, DESA Unicum, przy ulicy Pięknej jeden A w Warszawie. Wstęp na ekspozycję i na aukcję jest wolny. Prelicytacja wszystkich sześćdziesięciu jeden prac trwa już od teraz. Wystarczy zalogować się w naszej aplikacji mobilnej DESA Unicum bądź na bid kropka desa kropka p l. Licytować można również osobiście, składając zlecenia stałe oraz telefoniczne.